To były szalone dwa tygodnie. Były figle w parku trampolin, wodne szaleństwa na basenach, niezapomniana frajda w Energylandii, poznawanie świata zwierząt w krakowskim zoo oraz relaks na świeżym powietrzu w Uczniowskim Klubie Jeździeckim „Ostoja”. Dębickie dzieciaki z pewnością zapamiętają te wakacje na długo.
Bardzo fajna. No, dlatego, że idziemy na różne wycieczki. Nie da się tego określić w jednym słowie, bo wszystko było świetne.
Były różne wyjazdy do Energylandii, dzisiaj do parku trampolinowego.
Czym byliśmy na trampolinach, w kinie i w McDonaldzie.
Były różne atrakcje, były samochodziki, zderzaliśmy się ze wszystkimi. No i było strasznie fajnie.
Dużo przyjaciół poznałaś.
Tak.
Wspaniałe opiekunki.
Prawda. I, i pozdrawiam panią Kasię.
Najbardziej mi się podobało chyba wyjazd do Energylandii.
Najfajniejsze było na półkolonii, yy, że, że, że pojechaliśmy na rollercoaster w Energylandii.
Naj, naj, najbardziej to chyba mi się podobał park laserów.
Moje dziecko jest bardzo zadowolone, także na pewno za rok, jak tylko będzie taka możliwość, to skorzystamy znowu.
Bardzo fajnie spędzony czas przez moją córkę, jest bardzo zadowolona.
Bardzo fajnie, jesteśmy zadowoleni i chcemy na drugi rok takiej, takiej samej kolonii.
Świetna sprawa, polecam każdemu. <laughs> Dziecko zadowolone, spędziło zajeżyście czas. Po prostu rewelacja.
Jest fajnie, się, fajnie się bawimy.
Super się bawimy, wyjeżdżamy na różne wycieczki. Ogólnie jest cała świetna półkolonia.
W Energylandii było fajnie. E, dzisiaj w tym dzisiaj w tym parku trampolin.
No i w ogóle było tu super, ta świetlica jest też.
Super była półkolonia. No, bardzo fajnie dzieci miały zajęcie chociaż.
Jestem zachwycona. Dzieci są po prostu przeszczęśliwe. Świetna organizacja. Widzi pan, jak żałują, <laughs> że to już koniec. Polecamy się na przyszły rok.
Aktywne wycieczki nie były jedynymi atrakcjami podczas tych dwóch tygodni. Zajęcia edukacyjne, gry i zabawy oraz ciekawe spotkania. Jednym z nich była wizyta psa przewodnika. W półkolonii zorganizowanej przez Placówkę Wsparcia Dziennego Zgrana Paka na ulicy Kraszewskiego wzięło udział około pięćdziesięciu ochotników z Dębicy.